System medialny Stanów Zjednoczonych. Wprowadzenie. Liczba mieszkańców 300 milionów. Struktura federacyjna 50 stanów. Każdy ma własną legislaturę, ciała zarządzające i ustawodawstwo. Kraj wieloetniczny, wielonarodowościowy, wieloreligijny. Różnice społeczne, ekonomiczne i kulturowe. Większość informacji światowych płynie z USA lub jest wytworzonych przez media masowe tego kraju. Associated Press, AP, gigantyczna agencja prasowa. Cable News Network, CNN, najstarsza i najbardziej znana telewizja, opiniotwórcze magazyny i gazety. Wpływ na kształt opinii publicznej na świecie. Początki prasy amerykańskiej. Boston, narodziny prasy amerykańskiej, ważny ośrodek ruchu wydawniczego. 25 września 1690 roku. Z manufaktury R. Price'a wychodzi czterostronicowy druk autorstwa Benjamina Harrisa, zatytułowany Public Occurrences Both Foreign and Domestic. Pierwszy druk informacyjny w USA. Po publikacji pierwszego numeru zakazano publikacji z powodu krytycznego stosunku autora do rzeczywistości w USA. 24 kwietnia 1704 roku powstaje The Boston Newsletter za sprawą Johna Campbella, periodyk wydawany do 1776 roku. 21 grudnia 1719 roku powstaje Boston Gazette pod auspicjami Williama Brookera, periodyk wydawany do 1741 roku, kiedy połączył się z New England Weekly Journal. 1721 rok James Franklin tworzy The New England Courant, pierwsza w Stanach Zjednoczonych gazeta z mniej oficjalnymi informacjami. Zawartość mniej kontrolowana przez władze, dużo kultury. Filadelfia, kolejny ważny ośrodek ruchu wydawniczego. 1683 rok powstaje pierwsza manufaktura drukarska. 22 grudnia 1719 roku wychodzi pierwszy tytuł prasowy z manufaktury w Filadelfii, American Weekly Mercury. 1728 rok powstaje Pennsylvania Gazette, a w 1729 przejmuje ją przyszły prezydent USA, Benjamin Franklin. Był to wówczas jeden z najpoczytniejszych tytułów w Stanach Zjednoczonych. Lata 30. XVIII wieku, rozkwit dziennikarstwa w Stanach Zjednoczonych, wzrost liczby i nakładów tytułów prasowych, większy dostęp Amerykanów do informacji. Media stają się czwartą władzą. Rozwijała się też prasa na terenie kolonii amerykańskich. Wydawcy i dziennikarze tej prasy przygotowali grunt pod wydarzenia związane z niepodległościowym zrywem Amerykanów. William Bradford III, Pennsylvania Journal, Isaiah Thomas, Massachusetts Spy, Thomas Paine, Common Sense. Broszura Common Sense w 1776 roku stała się stymulatorem amerykańskiej rewolucji i w jej następstwie 2 lipca 1776 roku ukazała się Deklaracja Niepodległości, proklamacja niezależności kolonii 13 stanów od brytyjskiej korony.
1791. Pierwsza poprawka do Konstytucji USA. Gwarancja wolności wypowiedzi dla amerykańskich środków przekazu. Przyznana w podziękowaniu za dotychczasową działalność na rzecz amerykańskiej państwowości. 1783. Pierwszy dziennik w Filadelfii założony przez Benjamina Towna, Pennsylvania Evening Post. Utrzymywał się na rynku 17 miesięcy. Przed końcem XVIII wieku wszystkie ważniejsze ośrodki poza Bostonem miały swoje dzienniki lokalne, a w Filadelfii była gazeta całodniowa, ukazująca się rano i wieczorem, New World. Rozwój prasy, narodziny gazet popularnych i jakościowych. XIX wiek. Ekspansja prasy amerykańskiej. Coraz więcej tytułów, powstają też tytuły nieanglojęzyczne, np. w Nowym Orleanie, a także pisma dwujęzyczne, hiszpańsko-angielskie. Rozwój przemysłu, w tym urządzeń drukarskich, pozwolił na wprowadzenie gazet w cenie 1 centa, tzw. penny papers. The New York Sun, 3 września 1833 roku i New York Morning Herald, James Gordon Bennett, 6 maja 1835 rok. Pisma te łączyła też tematyka sensacyjna. Szybko zaczęły powstawać kolejne tanie gazety, głównie w Nowym Jorku. Oprócz masowej prasy zaczęła rozwijać się ambitna w treści jakościowa prasa. Informacje zagraniczne, poważna publicystyka. 2 września 1841 roku ukazuje się tygodnik New York Tribune Horace Greeley o lewicującym profilu. Spod jego skrzydeł wyszedł Henry J. Raymond, który założył dziennik The New York Times. Od 18 września 1851 roku wydawany początkowo jako New York Daily Times. 1877 rok powstaje dziennik The Washington Post. 11 stycznia 1849 roku, nieformalnie maj 1848, powstaje pierwsza amerykańska agencja Associated Press. Wpływ na to miało wynalezienie telegrafu. Prasa zaczęła dynamicznie rozwijać się poza miastami wschodniego wybrzeża: Boston, Filadelfia, Nowy Jork. 1847 powstaje Chicago Tribune w Chicago. Rozwijać zaczęły się magazyny ilustrowane, ilustracje uatrakcyjniały czasopisma. 1855 rok Frank Leslie's Illustrated Newspaper oraz 1857 Harper's Weekly. Oba konkurencyjne pisma miały sporo informacji sportowych, sensacyjno-kryminalnych i ilustracji. Harper Monthly od 1850 roku umacniał pozycję drugiego tytułu. Lata 60. XIX wieku, rozwój fotografii, dużo zdjęć wojennych, pionier Matthew Brady, rozwój reportażu wojennego, syntetyzacja informacji prasowej. 1865 rok, Edwin Lawrence Godkin zakłada Nation. Istnieje też na rynku gazeta Evening Post. Rozwijał się też rynek wyspecjalizowanych magazynów ilustrowanych Outlook, Cosmopolitan, prasa dla ludzi zamożnych i wykształconych, efekty zmian społecznych.
Prasa masowa i dziennikarstwo żółte. Większość Amerykanów nie należało do grupy wykształconych, szukali w prasie sensacji i sportu. Joseph Pulitzer odczytał te wymagania, gdy w 1883 roku został redaktorem naczelnym dziennika Gdy w 1883 został redaktorem naczelnym dziennika New York World i stworzył nowe dziennikarstwo amerykańskie. Dziennik szybko zaczął bić rekordy popularności. Nowe dziennikarstwo amerykańskie, gazety tanie, łatwe w odbiorze, agresywne w publicystyce i koncentrujące się na tematyce obyczajowej, sporcie i sensacji kryminalnej. Adresowane do masowego czytelnika. Więcej ilustracji niż tekstu, chwytliwe tytuły, akcentowanie misyjności i interesu publicznego. Główni przedstawiciele: Joseph Pulitzer, William Randolph Hearst. Wzrost tytułów, wzrost sprzedaży. Joseph Pulitzer szybko dorobił się fortuny, którą przekazywał na cele publiczne. Założył pierwszą szkołę dziennikarską na Nowojorskim Uniwersytecie w Kolumbii. Jego imię nosi najważniejsza nagroda dziennikarska w USA. Dziennik World, 1860 rok, niedzielna wersja dziennika Sunday World, wieczorna wersja obu dzienników Evening World, 1887 rok. Koniec XIX wieku, kryzys ekonomiczny, walka o czytelników, malejące wpływy z reklam. By zachęcić czytelnika, publikowano coraz bardziej sensacyjne teksty w banalnej formie z dużą ilością obrazków. Problematyka kryminalistyczna. Narodziło się dziennikarstwo żółte, yellow journalism. Kłamliwa, sensacyjna informacja, koncentracja na seksie i zbrodni. William Randolph Hearst doprowadził do apogeum rozwoju żółtego dziennikarstwa. Był bogaty i miał duże aspiracje polityczne, które chciał osiągnąć poprzez prasę. W 1880 roku przejmuje zadłużony dziennik San Francisco Examiner. Później zainteresował się New York World Pulitzera. W 1882 roku kupuje Morning Journal od brata Pulitzera i chce pokonać gazety Josepha. Rozpoczęła się konkurencja. Od 1889 roku w World pojawiały się regularne komiksy, a od 1893 były one w kolorze. Najbardziej charakterystyczny bohater to Yellow Kid od koloru stroju i od tego nazwę wzięło właśnie żółte dziennikarstwo. W 1897 roku Morning Journal osiągła nakład World, ale dalej ten drugi miał wyższą jakość. Narodziny nowych form przekazu, agencje informacyjne i radiofonia. Agencje prasowe. 1848 rok Associated Press, lider na rynku spółdzielnia. 1907 rok United Press Associations. 1909 rok International News Service, William R. Hearst i 1958 połączenie UPA i INS, United Press International.
Przystąpienie USA do I wojny światowej w 1917 roku, wzrost zainteresowania sprawami międzynarodowymi, wzrost liczby korespondentów wojennych. Wojna spowodowała również rozkwit radia. Na początku myślano, że będzie to medium poświęcone wyłącznie rozrywce. W 1916 roku Lee D. Forest, zwany ojcem radia, rozpoczął emisję programów muzycznych. Naśladować go zaczął Frank Conrad, który od 1916 roku obsługiwał eksperymentalną stację 8XK. Z czasem rozpoczął emisję nagrań fonograficznych, 1919 rok, a w 1920 roku rozpoczął regularną emisję programów stacji KDKA, pionierska stacja nadająca informacje, aczkolwiek pierwsza była 8MK z Detroit. Potem uzyskała licencję nadawczą, a od 1921 roku jako WWJ rozpoczęła w pełni komercyjne nadawanie. 1917 rok, inauguracja działalności eksperymentalnej stacji 9XM, Earl Terry i Edward Bennett. 1922 rok, zmiana nazwy na WHA. Promotorami i założycielami pierwszych stacji radiowych były gazety. Później zajęły się tym firmy telekomunikacyjne American Telephone and Telegraph, Westinghouse i General Electric. Firmy te w 1919 roku zakładają Radio Corporation of America, RCA. Instytucja ta otrzymała nabyte przez właścicieli prawa patentowe do urządzeń nadawczych i patenty. Od 1922 roku te trzy firmy zaczęły walkę o przejęcie wpływów. Najważniejszy człowiek w RCA to David Sarnoff, zwolennik umasowienia nadawczości. Stacje radiowe od 1924 roku zaczęły jednoczyć się w sieci, bo było to atrakcyjniejsze dla reklamodawców. 15 listopada 1926 roku powstaje National Broadcasting Company, NBC, jako zależne od RCA, na czele Merlin H. Aylesworth. 1927 rok. Korporacja ma już dwie sieci, Red Network, Blue Network, które grupują kilkadziesiąt stacji. 18 września 1927 roku powstaje konkurent dla NBC, Columbia Broadcasting System Incorporated, CBS. 1928 rok spółkę przejmuje William S. Paley, rozwiązuje ją i sieci radiowej nadaje nazwę CBS. Kilkadziesiąt nadawców się w niej znajduje, ale nadal dominuje NBC. Władza chce rozbić ten duopol na rynku światowym i na bazie Blue Network, NBC. W 1945 roku powstaje American Broadcasting Company, ABC. NBC sprzedało BN ze względu na naciski władzy.
Federal Radio Commission, FRC, organ regulacyjny stworzony dla uporządkowania spraw rynku audiowizualnego na mocy ustawy o radiofonii, Radio Act od 1927 roku i składający się z 5 osób. Wcześniej w 1923 roku powołano Narodowe Stowarzyszenie Nadawców, NAB, ale nie udało się uregulować kwestii częstotliwości i innych aspektów prawnych. Federal Communications Commission, FCC, organ regulacyjny wprowadzony na podstawie ustawy Commissions Act 1934, powołujący siedmioosobowy organ o szerszych kompetencjach niż FRC, dodatkowa kontrola nad strefą telekomunikacji plus uprawnienia do nadawania i odbierania koncesji. Odpowiedzią prasy na rozwój radia było pojawienie się nowej wersji dziennikarstwa sensacyjnego, tzw. Jazz journalism, głównie w Nowym Jorku, zmiana formatu gazet na tabloidowe i duże nasycenie fotografią prasową. Założono 26 czerwca 1919 roku gazetę Daily News, początkowo Illustrated Daily News, przez Josepha Merdila Petersona i Roberta R. McCormicka. Szybki sukces wydawniczy, zaczęły powstawać liczne tabloidy. Inni przedstawiciele jazz journalism Daily Graphic, The Daily Mirror, bez większych sukcesów. Daily Graphic upada w 1932 roku, a Daily Mirror w 1963. Na rynku prasowym dochodziło do łączenia się tytułów, większe tytuły kupowały mniejsze, potentaci grupy Hearsta i Skipsa Howarda. Lata 20. i 30. XIX wieku, narodziny dziennikarstwa interpretacyjnego. Odejście od czystej informacji, ważniejsze staje się pytanie dlaczego niż co, gdzie, kiedy. Na przykład nowojorski tabloid PM, 1940 rok. New York Times News Service, dział korespondencji zagranicznej New York Timesa, utworzony w 1917 roku. Dziennikarze pracujący tam zdobyli wiele nagród Pulitzera. Duże współzawodnictwo prasy i radia. Narodziny telewizji jako czynnik intensyfikujący rozwój systemu medialnego. Pierwsza połowa XX wieku. Rodzi się zagrożenie dla prasy i radia, mianowicie telewizja. 16 stycznia 1926 roku. Pierwszy pokaz na żywo. John L. Baird, Wielka Brytania, ojciec telewizji. W USA walka o miano pioniera toczyła się między Władimirem Kozmą Zworykinem, RCA, i Philo Taylorem Farnsworthem, prywatne środki, prywaciarz. Ich walka stymulowała rozwój telewizji w USA. Im pomysły różniły się od idei Blaira, te nie wypaliły na dłuższą metę. Wyścig wygrał Zworykin, miał pieniądze od RCA. 1935 rok, powstaje eksperymentalne studio telewizyjne. 1939 pierwszy pokaz telewizji elektronicznej. 1941 emisję programu zaczyna WNBT, należąca do NBC, i WCBT, własność CBS. Każda po 15 godzin tygodniowo. Niestety wojna zatrzymała rozwój telewizji.
Telewizja aż tak bardzo nie konkurowała z prasą, magazyny się specjalizowały i nie zależało im już na możliwie najszybszym dostarczeniu informacji. Powstają tygodniki opinii i magazyny, ponowny rozkwit prasy. No i teraz będą daty i tytuły oraz nazwiska. 1923 rok, Time, Henry R. Luce, Byton Hadden. 1925 rok, New Yorker, Harold Ross. 1922, Reader's Digest, DeWitt Wallace, Lila Acheson Wallace. 1930 rok powstaje Fortune, H. Luce. 1936 rok powstaje Life, H. Luce. 1954 rok powstaje Sports Illustrated, H. Luce. 1933 rok powstaje Newsweek, Thomas Martin. 1929 Business Week, wydawnictwo McGraw-Hill. 1948 rok powstaje US News and World Report. David Lawrence, United States Daily plus World Report, konkurencja dla Time'a i Newsweeka. Lata 50. XX wieku, ekspansja telewizji. 1952 ruszają kampanie przedwyborcze kandydatów na prezydentów USA. Telewizja odgrywa bardzo ważną rolę, coraz więcej ludzi ma odbiorniki w domach. Kiedy w 1958 roku powstała United Press International, zaczęła się wielka walka na rynku informacji masowej w USA. UPI kontra AP. 1953 rok działalność zaczyna Agencja Informacyjna Stanów Zjednoczonych, USIA. Na czas zimnej wojny państwo postanowiło powołać własne instytucje ze strefy komunikacji społecznej, USIA i placówki w ramach Departamentu Stanu. USIA podległe były takie rozgłośnie jak Wolna Europa, 1951 rok, Wolność, 1953 rok i Głos Ameryki. Z czasem przeznaczono na to coraz więcej środków. Później powstało Radio Marti, 1985 rok w celu politycznego rozmiękczenia Kuby. Coraz większe znaczenie telewizji w życiu publicznym. Debaty polityków, 1960 rok, Nixon vs. Kennedy. Kennedy wygrywa w wyborach niewielką ilością głosów po debacie. Lata 60. XX wieku. Rozwój prasy podziemnej, radykalnej prasy przekazującej informacje dotyczące napięcia społecznego i zmęczenia związanego z wojną w Wietnamie. Village Voice, 1955 rok, Los Angeles Free Press, rozwija się dziennikarstwo alternatywne. Prasa podziemna liczyła wiele tytułów, tworzyły się związki tej prasy. Niektóre tytuły osiągnęły sukces komercyjny, jak na przykład Rolling Stone, Jann Wenner. W związku z wojną wietnamską, młodzieżową rewoltą i napięciami na tle rasowym rodzi się nowe dziennikarstwo. Etyczne, misyjne, literackie, zaangażowane społecznie. Związane było to ze spadkiem zaufania do władzy i większą kontrolną funkcją mediów. 1972 rok, afera Watergate. The Washington Post, Bob Woodward, Carl Bernstein, której skutkiem było ustąpienie Nixona z fotela prezydenta USA.
Rewolucja techniczno-technologiczna w mediach. Lata 60. początki komercjalizacji telewizji. Początkowo negatywne opinie. Kończyły się czasy oligopolu ABC, NBC, CBS i pojawiała się liczna konkurencja. 1962 rok. USA dołączają do grona państw posiłkujących się przekazem satelitarnym. Pierwsza transmisja obrazu między Europą i Ameryką. Kongres USA powołuje do życia Communications Satellite Corporation, COMSAT, który ma koordynować działania na rzecz rozwoju przekazu satelitarnego. COMSAT został też częścią międzynarodowego przedsięwzięcia Intelsat. Rośnie siła przekazu satelitarnego. Lata 50. XX wieku, narodziny telewizji kablowej, początkowo bez sukcesów. 30 września 1975 rok. Firma Time Incorporated łączy nadawczość satelitarną i przekaz kablowy, nadając walkę bokserską. Telewizyjnym realizatorem była spółka Home Box Office HBO, należąca do korporacji Time, powołana do życia w 1972 roku jako operator płatnej telewizji kablowej i producent filmów. Początki płatnej telewizji, Paid Television, a później Pay-Per-View TV. Z czasem zaczęto odchodzić od telewizji uniwersalnej na rzecz kanałów wyspecjalizowanych tematycznie, także globalnych. MTV, rok 1981, CNN, Cable News Network, Ted Turner. Dochodziło do licznych fuzji i przejęć. Time plus Warner Communications w 1989 roku, General Electric wchłania RCA razem z NBC. 1969 rok powstaje ARPANET na bazie czterech komputerów połączonych linią telefoniczną. Sieć urządzeń na potrzeby gospodarki wojennej, następca Internet. Doszło do pełnej komputeryzacji druku i paginacji, bezpośredniej transmisji całych stron tekstu do drukarni. Druk wsparty przekazem satelitarnym USA Today 1982, Janet, a później m.in. The Wall Street Journal. Numerem jeden jest telewizja ABC, NBC, CBS i Fox. Powstała w 1986 roku na bazie kupionej przez News Corporation Ruperta Murdocha stacji Metro Media. Kolejna ogólnokrajowa sieć to Public Broadcasting Service PBS, rok 1969, z radiowym odpowiednikiem National Public Radio NPR 1970 rok. Powstały one dzięki ustawie o nadawczości publicznej z 1967 roku. Nieogólnokrajowe stacje Warner Bros., Television Network, Paxnet, United Paramount Network. 1996 rok. Kongres uchwala Telecommunications Act, pierwsza solidna przeróbka Communications Act z 1934 roku.
Spośród prasy największą sympatią cieszą się ilustrowane magazyny, tygodniki opinii Time, Newsweek, People, Forbes, przewodniki telewizyjne TV Guide, magazyny dla kobiet Cosmopolitan, Vogue, magazyny dla mężczyzn Playboy, Sports Illustrated. Podejmowane są liczne działania zmierzające do samoregulacji, np. powstają rady prasowe, lokalne od 1971, ogólnokrajowa od 1973, instytucja ombudsmana, organizacje dziennikarskie. 1 czerwca 1992 roku ANPA plus Newspaper Advertising Bureau plus pięć innych stowarzyszeń dają nam razem Newspaper Association of America, NAA, organizacja społeczna, która reprezentuje gazety z USA i Kanady. 1992 rok American Society of Newspaper Editors, ASNE, organizacja zrzeszająca osoby prywatne, dziennikarzy, wydawców, stworzyła własny kodeks etyczny. 1923 rok National Association of Broadcasters, NAB.
Stand still so I can kill you. Eventually, I brought that tunnel down.
That's when I met Kid. He had decided to stop pussyfooting around and deal with me personally.
As fast as he was, I was just a bit faster. And as he lay wounded, I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant.
He shouted at me, "Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him." Those were his last words.